O Jezu. Siema, z tej strony Piena 405 i witam w pierwszym odcinku na moim kanale na YouTubie. Trochę minęło, żeby nagrać tutaj odcinek, bo już się zapowiadałem, nie wiem, już chyba od paru lat, <laughs> równie dobrze, chyba od 2022 mówiłem, że w końcu przejdę na YouTube'a, w końcu coś nagram, jakiegoś vloga albo coś takiego. Nigdy nie nagrałem, na tym się skończyło. Ostatnia próba była w te wakacje, no ale nie wyszło. Ale jesteśmy! Jesteśmy na YouTubie. Nagrywamy. Znaczy nagrywam ja, nie wy. <laughs> Sorry, spałem 5 godzin, wróciłem dopiero ze szkoły niedawno, więc trzeba się trochę rozwinąć. W szczególności, że nagrywam ten odcinek już trzeci raz, bo za pierwszym razem zepsuł mi się dźwięk i było za głośno i był przester. Za drugim razem zapomniałem włączyć dźwięku z gry i był tylko mój głos, a to trochę się mija z celem. No i teraz nagrywam trzeci raz, przynajmniej mam rozgrzany trochę język, żeby powiedzieć. No co, możemy przejść do gry chyba. Odpalamy dźwięk, żebym nie zapomniał i jesteśmy w Papersach. Ogólnie rzecz biorąc, dajcie mi znać, bo ja ogólnie raczej zamierzam w grudniu teraz, jak ludzie, którzy mnie nie znają, to o tym nie wiedzą, ale ludzie, którzy mnie znają, wiedzą o tym, że codziennie nagrywam tak jakby codziennie w grudniu, dokładnie od 23 listopada do 24 grudnia nagrywam, kurwa, co ja mam z tym nagrywaniem? Gram w Papersy, gram tak jakby codziennie, dzień w dzień, idąc tak jakby zgodnie z fabułą. Jak jest 4 grudnia, to gram 4 grudnia, jak jest 5, to gram 5. Dajcie mi znać ogólnie, bo jest już 4 grudnia, gra się rozpoczęła 23 listopada. Dajcie mi znać, czy wolicie, żebym zaczął grać tak jakby od 4 grudnia, czyli ten dzień, który będę dzisiaj grał, to normalnie to jest jako pierwszy, to jest testowy, sprawdzić, jak Wam się podoba. Ja ogólnie będę dużo mówił i nie będę montował, nie chce mi się. Będzie taki trochę experience gameplayu z 2014 roku u Mandzia albo u jakichś innych youtuberów z tamtego okresu, bez montażu, bez muzyczki, znaczy jedynie teraz ta, która w grze leci. No ogólnie rzecz biorąc, dajcie znać, czy nagrać od początku, przedstawić Wam fabułę, pokazać jakiś ten gameplay tak od początku, porządnie, czy po prostu rozpocząć już od tego 4 grudnia i lecieć po prostu każdy dzień po kolei i codziennie nagrywać filmiki. Ja bym wolał, nie wiem, jak Wy uważacie, ale moim zdaniem chyba lepiej byłoby od początku, ale to jest testowy film na moim kanale, pierwszy.
Jak ktoś mnie nie zna i tu jest, to serdecznie Ciebie pozdrawiam. Jak ktoś mnie zna osobiście lub nie osobiście z moich piena vlogów na Instagramie, to serdecznie Ciebie też również pozdrawiam. Koniec tego zbędnego gadania rzeczy organizacyjnych. Możemy przejść do trybu fabularnego. No tak, można tutaj zobaczyć, już miałem <laughs> dwa gameplaye tutaj, które mi zbytnio nie wyszły, bo za pierwszym razem nie było dźwięku, za drugim razem nie było jakby nie było dźwięku z gry, za drugim razem był za głośny dźwięk z gry. Mam nadzieję, że chociaż teraz jest już dobrze, że dobrze to ustawiłem. No. No to co? Przechodzimy do dnia 12, historia Arstotzki. Będę Wam trochę opowiadał, trochę mówił, no bo jak nie ma montażu, nie ma jakiejś muzyczki, eksplozji, cięć, kurwa, sztucznej inteligencji, no to muszę gadać, żeby Was jakoś zająć, żebyście mogli słuchać mojej papraniny. Prawda Arstotzki, 4 grudnia 1982. Historia Arstotzki w obrazach i przede wszystkim w słowach. Zaczynamy, proszę Państwa. Pierwszy dzień, znaczy pierwszy dzień jakby nagrywany na YouTubie. Przechodzimy i możemy tutaj zobaczyć od razu pana w mundurze. Witajcie, inspektorze. Jak zdrowie dopisuje? Mam do Was kilka pytań. Ministerstwo Informacji. Sądzimy, że podejrzana grupa próbuje wszcząć zamieszki. Uważamy, że niektórzy jej członkowie przewijają się przez nasz punkt kontrolny. Dlatego rozmawiamy. Widzieliście może coś takiego? No tak, chyba trochę podobne. Jeśli czegoś się dowiecie, to dajcie nam znać. Prawda? Tak? Tak. No. Ja nic nie wiem, ja nic nie wiem. Ja w ogóle nie wiem, ja tutaj tylko sprawdzam dokumenty. Jakby co, EZIC to jest grupa, tutaj jest napisane, EZIC to jest grupa rewolucyjna. Jesteśmy w Arstotzce. Arstotzka, kraj totalitarny, wzorowany na byłym NRD niemieckim. Jest podzielone miasto jak Berlin kiedyś na wschodni i zachodni, tylko że tutaj to się nazywa Grestin. A EZIC jest grupą, która chce się uwolnić. Ale stwierdziłem, jestem tylko zwykłym pogranicznikiem, zwykłym inspektorem, który sprawdza dokumenty. Mnie zbytnio polityka nie obchodzi. Mam własną rodzinę, mam własne tutaj pracę, własne interesy, łapówkę da zawsze się da jakoś dogadać. Ja nie będę tutaj wspierał jakichś takich no, krzywych akcji, co nie? Do mnie się tak nie mówi, ja tutaj jestem ekspertem.
Legendarne, ludzie, którzy mnie znają. Następny. Pierwszy postać, Kolechianin, czyli nasz wróg. Jeszcze na dodatek tutaj dyplomata, który oczywiście ma źle, bo jak możecie nie wiedzieć, każdy dyplomata ma zawsze coś źle w dokumentach. Tu akurat się zgadza, ma dosyć farta, no bo tutaj widzicie, jest, zgadza się, że jest wszystko dobrze, więc możemy mu uznać i możemy go przepuścić. Następna postać. Niestety dzisiaj będzie dosyć krótki odcinek, bo już się dowiedziałem, że będzie zamach terrorystyczny wcześniej, jak grałem wcześniej, więc no niestety będzie dosyć krótko, ale to jest zasadniczo taki odcinek testowy, odcinek, czy w ogóle Wam się będzie podobało, czy będzie wszystko w porządku. No, zasadniczo tyle. Tutaj ta postać, nie wiem, czy wolicie, żebym rozmawiał tak, bo o jakichś takich bzdetach, nie wiem, żeby zacząć mówić o polityce, jakoś, nie wiem, rozgadywać o moim dniu w szkole, jakoś opowiadać, czy bardziej skupiać się na takim faktycznym gameplayu. Na razie to jest, tak jak mówię, taki testowy, żeby sprawdzić, czy w ogóle ktoś będzie oglądał moje wypociny. Dlatego to nawet dobrze, że się trafił akurat taki krótki dzień w Papersach, gdzie będzie właśnie atak terrorystyczny. Chyba nawet ta kobieta tutaj przeprowadzi zamach terrorystyczny. Fedor, imigracja tu się zgadza? Zobaczymy. A! I widzicie? Już się prawie złapałem. Już prawie bym dostał upomnienie, ale tutaj pieczątka się nie zgadza. I no niestety pani musi wylądować w areszcie. No niestety, niestety, niestety. Niestety tak się kończy podrabianie dokumentów, kiedy ja jestem na straży, kiedy ja tutaj pilnuję tego, co się dzieje na tej granicy. Więc ogólnie tak, no odwiedziny, 3 miesiące, co tam wisi na ścianie, ty nie obrażaj mnie tutaj. Wyraz uznania za dostateczność. Kurwa. Bo właśnie, chciałem, właśnie mogę powiedzieć, jest tutaj Ministerstwo Przepływu, wyróżnienie za dostateczność. Nawet w grze mi mówią, że jestem dostateczny i że dostaję same dostateczne w szkole. Naprawdę, no super, super gra, super gra. Polecam serdecznie, kurde. No. Tyle. Dobra, uznaję go, niech przechodzi. Skombinujcie sobie lepszą tabliczkę. O, się cieszę, że ciebie nie zaaresztowałem, tyle powiem. Tutaj mamy Kolechia. Zamierzam odwiedzić przyjaciół kilka miesięcy. 3 miesiące, zachodni Grestin. To się zgadza, możemy uznać. I tu będzie chyba ten... Nie, to jeszcze nie. Jeszcze nie, to nie będzie jeszcze atak terrorystyczny. No kurde, płeć. Faktycznie był mężczyzna. A.
Wpuściłem transwestytę. No co mogę powiedzieć? O, inżynier. Jakby ogólnie jak mam tego questa, to inżynierowie wszyscy mają dobre dokumenty, a przynajmniej dopóki, jakby jak ja to robiłem, to każdy inżynier miał dobre dokumenty, więc to trochę jest taka meta. Ja się trochę tutaj znam na tej mecie. Co się dzieje, tak jakby co się, skąd się co bierze, tutaj wszystko się zgadza. No może to dla was być trochę dziwne, że tak dobrze. O, to jest właśnie terrorysta. Dlaczego, skąd to wiem? Bo nic nie powiedział. I tu on się tutaj najprawdopodobniej, znaczy za chwilę wysadzi. Nie będziecie tego widzieli, bo mam tak jakby kamerka mi zasłania. No, <laughs> jakby no tutaj będzie wchodził, możecie sobie zobaczyć. Znaczy no nie zobaczyć, no ja będę wam mówił, że wchodzi, idzie do strażników, którzy tutaj stoją, krzyczy za kolechię i się wysadza w powietrze. I tyle było. Dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. Lokal kategorii C7 jest dostępny. Czynsz 30, ogrzewanie jest 10. Dziwny człowiek znowu przyniósł pieniądze. Oznacz pole, żeby je spalić. Tym dziwnym człowiekiem jest Zakon Ezi, który myśli, że dalej z nim współpracuje, chociaż nie wpuściłem ich agenta i nie zamierzam z nimi współpracować. Nie ma na to szans. Nie ma na to szans po prostu. Nie ma na to szans. Przeprowadzamy się do lepszego mieszkania, bo tym lepsze mieszkanie, to tym większy prestiż i po prostu sąsiedzi będą płakać z bólu i z żalu, że jesteśmy tacy dobrzy. Możemy iść spać, żeby zapisać dzień. Możemy wyjść do menu. No i co? To był testowy odcinek. Testowy odcinek, czy w ogóle Wam się to spodoba? Czy się spodoba taki niemontowany film, który po prostu będę gadał jakieś bzdety, po prostu jakiś gameplay. Piszcie a propos tego, czy zacząć od początku, czy zacząć tak jakby kontynuować dalej ten gameplay, tak jakby i codziennie go nagrywać. Czy da się po prostu zacząć od początku i nagrywać dla Was po prostu tak jakby serię od początku do końca. Zrobić jakiś challenge, jeśli chcecie, tak jakby w Papersach. Co ja mogę powiedzieć więcej? Mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że życzę Wam miłego dnia, wieczora, nocy, w zależności kiedy to oglądacie. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy mnie nie znają. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy mnie znają. Zapraszam na mojego Instagrama. Zasubskrybujcie, zasubskrybujcie, żebym mógł też nagrywać live'y, bo jest tam potrzebna jakaś liczba subskrybentów, nie wiem ile, chyba 50 albo 100, coś takiego, więc zasubskrybujcie, powiedzcie, nie wiem, swojej babci, mamie, ojcu, wujkowi, kuzynowi, żeby mnie zasubskrybowali, żebym mógł nagrywać też streamy.
I to tyle. A więc dziękuję za to, że byliście, że słuchaliście mnie. Zapraszam jutro, bo jutro najprawdopodobniej znowu nagram. Pozdro.